Nie wierzę w to. Ja... z- Halo?
Pizzeria Gruba na Komrze, słucham?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałem zamówić pizzę prezydenta.
Tylko trzeba będzie ponad półtora godziny poczekać.
No dobrze.
Nawet dłużej.
No dobrze.
I od razu opłacić zamówienie też trzeba będzie.
No to blikiem będę mógł zapłacić.
Mhm, proszę.
To będą tak, wysmarowana sosem barbecue, bo na pomidory mam uczulenie.
Jeszcze raz, bo nic nie zrozumiałam z tego, co pan powiedział.
Wysmarowane sosem barbecue, bo na pomidorki mam uczulenie.
Że ma być pizza na sosie barbecue, tak?
Tak, tak. No, mogę mówić dalej?
Słucham?
Mogę mówić dalej?
Tak?
Później będą tak, pieczarki.
Coś strasznie pana przerywa, nic nie rozumiem, co pan mówi. Pieczarki, tak?
Tak, pieczarki. Papryczki jalapeno.
Bo ja nie, nie
Halo?
No halo, głucha jesteś? Halo.
Tutaj nic nie słychać, pana cały czas przerywa.
No ja mam pięć kresek zasięgu.
Musi pan gdzieś szukać tam, gdzie jest zasięg.
No właśnie ja mam zasięg, a pani ma?
My mamy zasięg, tak.
A, a teraz mnie pani słyszy.
Cały, całą kreskę mamy, tak. Słucham?
A teraz mnie pani słyszy, tak?
Słyszę, raz słychać, raz nie słychać. Jak zasięg się traci, to raz słychać, raz nie słychać.
Aha. To będą pieczarki, papryczki jalapeno,
Tak?
e, ser niemiecki.
Jaki?
Niemiecki jest?
My nie mamy czegoś takiego, nie.
A, to zwykły niech będzie.
Mamy być podwójnie ten ser, czy...
Pojedynczo.
No to już ser będzie w pizzy. Mhm.
Dobra. E, później będzie, proszę pani, tak. E, trzy kolory papryki.
No to mamy tylko jeden rodzaj papryki, to, to, to jest y, kolorowa.
Dobra, to jeden rodzaj. To jeden rodzaj może być.
Mhm.
Później będą wąsy Stalina.
Tak, naprawdę?
Kutas Kim Jong-una. St-
Wow, tylko że to wszystko jest na podsłuchu, więc to już dla pana będzie nie bardzo, wie pan?
stopy Donalda Trumpa. Stopy Donalda Trumpa. Od,
To wszystko się nagrywa, wie pan?
odcinki paznokci. Sekret mnicha. Oczy wydry. Język krowy. Jądra wielbłąda. Są takie składniki? Mówiłem, że się rozłączy od razu. Wszystko się nagrywa, a ten dalej. No ja też nagrywam przecież. To co mi to da, że ona nagrywa, jak ja też nagrywam, no chłopie. Zejdźmy na ziemię, tak?